Kochani, mój kwiatek, co do którego nazwy ostatnio miałam wielki problem, bo coś pomyliłam, nazywa się Kamasja. Kamasja niebieska. Roślinka cebulowa rzekomo. Nie wiem, bo nie pamiętam. Wydaje mi się, że to jest bardziej bylinka niż, może bardziej kłącze niż bardziej cebulowe. No ale według informacji w internecie to roślina cebulowa z rodziny hiacyntowatych. Więc kamasja, kochani, tak się prezentuje. Takie właśnie ma te kwiatki, które rosną od dołu, się otwierają i ku górze otwierają następne pączki. Piękna, piękna roślinka, niebiesko kwitnąca. Niestety bardzo krótko kwitnie. Im cieplej, tym to kwitnienie jest zdecydowanie krótsze.